No, jesteśmy przed sporymi wyzwaniami technologicznymi w najbliższych latach. Z jednej strony oczywiście jest to zmiany w Promaku, co do których musimy się dobrze przygotować i tu trwają wstępne prace. Tego Promaka musimy dodatkowo przygotować pod nowy system giełdowy WATS i tu też wstępne prace trwają. Trudnością jest to, że nie mamy nadal ostatecznej wersji tego systemu giełdowego, czyli tak do końca nie wiemy, do czego musimy się dostosować. W związku z tym mam nadzieję, że najbliższe miesiące ugruntują tę naszą wiedzę dotyczącą nowego systemu giełdowego i wtedy w pełną parą oczywiście ruszymy. Będziemy, jestem przekonany, z pomocą firmy Asseco gotowi na to, że w terminie dostosujemy się do wymagań Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie.